Od 1 czerwca Polska dołączyła do systemu unijnych certyfikatów COVID. Posiadanie certyfikatu nie jest obowiązkowe, ale ułatwi podróżowanie po Unii Europejskiej. Certyfikaty będą honorowane przez wszystkie kraje wspólnoty od 1 lipca. Tak gwarno i wesoło na leszczyńskim rynku nie było od dawna, a wszystko za sprawą promocji trzeciego tomu Pułapek Czasu Ewy Rosolskiej, którą zorganizowano 1 czerwca w Bibliotece Ratuszowej. Asfaltowa ścieżka rowerowa na odcinku Parku Jonstona prowadzącym wzdłuż fontanny wywołała w mieście sporo kontrowersji. Po pierwsze, jej wykonanie zaskoczyło wszystkich, łącznie z włodarzami miasta. Po drugie, asfalt, który zastąpił szutrową ścieżkę, wylany został także wokół fontanny. Ostatecznie doszło do wprowadzenia poprawek. 7 czerwca rozpoczną się szczepienia przeciwko COVID-19 uczniów w wieku od 12 do 15 lat. Do końca wakacji szczepieni oni będą w punktach szczepień, a od września w szkołach. Na szczepienie nastolatka zgody wyrazić muszą rodzice lub opiekunowie prawni. Lewica złożyła wniosek o powołanie komisji śledczej w sprawie wyborów kopertowych, które miały odbyć się 10 maja 2020 roku. Te informacje przekazał dziennikarzom poseł Wiesław Szczepański wraz z posłanką Beatą Maciejewską. W czwartek 3 czerwca przypada Boże Ciało, uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Jezusa. W tym roku odbędzie się centralna leszczyńska procesja. Spragnieni imprez plenerowych mieszkańcy Śmigla chętnie odpowiedzieli na zaproszenie burmistrz Małgorzaty Adamczak na bajkowy Dzień Dziecka. Pomysł, zaangażowanie mieszkańców i lokalnych przedsiębiorców i 23 640 zł w zaledwie kilka dni zbiórki. Gmina Poniec wzbogaciła się właśnie o dwa ratujące życie defibrylatory AED oraz zestaw dobrze wyposażonych apteczek. Miejski Zakład Budynków Komunalnych w Lesznie ogłasza 24 czerwca negocjacje na wynajem lokalu użytkowego na ulicy Słowiańskiej 38 o powierzchni 17,9 m2.